Łopatka posiada dwie powierzchnie, żebrową oraz grzbietową. Na powierzchni żebrowej wyróżnia się dół podłopatkowy wraz z licznymi kresami mięśniowymi. Z kolei powierzchnia grzbietowa posiada dwa doły, nadgrzebieniowy oraz podgrzebieniowy, które oddzielone są grzebieniem łopatki. Rozpoczyna się on od strony przyśrodkowej trójkątem grzebienia łopatki. Następnie w tym miejscu znajduje się guzek naramienny i po stronie bocznej jest kąt barkowy. W tym miejscu wyróżniamy wyrostek barkowy, zakończony od strony przednio-przyśrodkowej powierzchnią stawową barkową. Łopatka posiada trzy brzegi oraz trzy kąty. Brzeg przyśrodkowy, tak zwany kręgosłupowy, posiada dwie wargi, przednią oraz tylną, oraz kresę pośrednią pomiędzy tymi wargami. W tym miejscu wyróżniamy brzeg boczny i u góry znajduje się brzeg górny wraz z wcięciem łopatki. Pomiędzy brzegiem przyśrodkowym a bocznym znajduje się kąt dolny. Pomiędzy brzegiem przyśrodkowym a górnym znajduje się kąt górny, również tak zwany jako przyśrodkowy. Pomiędzy brzegiem górnym oraz bocznym znajduje się kąt boczny. W tym miejscu wyróżnia się szyjkę łopatki, na której znajduje się wydrążenie stawowe. U góry jest guzek nadpanewkowy, ku dołowi guzek podpanewkowy. Natomiast to miejsce jest to wcięcie grzebieniowo-wydrążeniowe. I od strony przedniej wyróżnić możemy wyrostek kruczy.